W związku z tym, że dużo, dużo tej broni występuje w filmie, jest ona przemieszana w ten sposób, że statyści i epizodyści w dalszych planach noszą atrapy. W największej scenie Godzina W brało około 100 sztuk broni przy 300 statystach. Nasi główni bohaterowie noszą broń oryginalną, która pochodzi z tamtych lat. Prawie na każdym egzemplarzu jest rok produkcji. Są to głównie lata 30. i 40. Mają w rękach autentyczną broń, która być może nawet brała udział w Powstaniu Warszawskim.
W filmie zagrało dosyć dużo elementów oryginalnych uzbrojenia. To były różnego rodzaju naboje, łuski, czy też granaty. Wszystko oczywiście po odpowiednim przygotowaniu, pozbawione cech bojowych, także całkowicie bezpieczne. Jak widzimy, zdjęcie już powoli kończymy, a wszyscy przeżyli.
Tutaj zabezpieczam, nie strzela, odbezpieczam, strzela.